No czy y, mam do was coś. Y, takie pytanie. Kto pamięta albo kto wie, co to jest? Może bardziej pokażę.
Lights on showtime.
A, coś takie. Co to jest? Kto wie?
Moving to the disco, upsy nice and slow.
A, takie coś. No to akurat jest zepsute, ale ktoś wie? No, dla tych, co nie wiedzą, z tyłu coś takiego, tutaj mamy takie kręcioki. No, kto już wie, ten ma, y, kto ma już wiedzieć, to już wie. Y, są to kasety z różnymi filmami, gdzie y, można sobie oglądać różne filmy. Ja mam trochę tego y, dużo, mam różne, mam, a, kto wie, co to jest? To właśnie, czy ja wam pokażę, to jest taki y, baj, y, fi, bajka, ale w filmie. Jakby wam to powiedzieć, są... Ja wam to wszystko powiem później, ja wam to, ten film dzisiaj wam pokażę, w innych filmach może pokażę wam inne. Co tu mam jeszcze? Mam, e, o, to jest jakieś takie straszne, ja to sam zawsze się bałem to oglądać, to nigdy tego nie widziałem. To jest taki jakiś straszny film, to jest taki horror, bardziej taki jak ktoś lubi i umie się e, bać. A, a tu to nie wiem. E, mam jeszcze trochę tych filmów, ja będę wam pokazywać. No to dzisiaj pokażę wam filmik, który się nazywa e, Kosmiczny Mecz. E, może pokażę wam. A. Tak to wygląda. No i e, o co chodzi? Mamy takie, takie coś, e, właśnie jest to takie coś, e, co tym możemy e, właśnie sobie puścić film z kasety i bo to nie jest tak jak e, dzisiaj, że wkładacie sobie kasetę do komputera i to wam od razu działa. Nie. E, to jest właśnie do telewizora. E, wkłada się... A. Dobre. Dobra, cicho leć. A. Co jest? No. O, cii. Na początku mamy różne takie pokazówki, takie... A.
No i ktoś może sobie pomyśleć, że y, przecież to jest bajka, normalna bajka, bo widziałem królika i... No ale nie, to nie jest normalna bajka. Mamy jakieś takie na początku... Nie wiem.
Muszę trenować, aż piłka będzie mnie słuchać.
No, film jest właśnie o graniu w kosz.
Świata.
Mamy pokazanych różnych takich murzynów, jak grają.
Zespołu odwiedź jeden z naszych sklepów albo zadzwoń pod numer w Stanach Zjednoczonych.
To nie, to jest jakieś nieważne. To na to nie patrzcie.
No other show like it in the world. For more than seventy years, the Harlem Globetrotters have thrilled audiences.
No to jakieś murzyny. No dobra, to przewijmy sobie.
Professional athletes, creating a class of wholesome family entertainment that has made them an American institution.
Śmiesznie właśnie to <laughs> wygląda, jak przyspieszone murzyny rzucają e, piłkami do koszu. <laughs> Ale no właśnie tak to wygląda. Można przewijać do przodu, do tyłu. Tylko, tylko do przodu i do tyłu. To jeszcze chyba nie właśnie... E, to jest taki minus tych kaset, że na początku puszczają różne takie reklamy, bzdety, takie pier... Dobra, przewijmy jeszcze trochę. No jak widzicie, właśnie dużo takich bzdet jest puszczanych, to i ktoś może myśleć, że to już i ja tak nawet teraz myślałem, że to już i że to taki jak głupi film, a to były tylko takie na początku właśnie takie głupie rzeczy puszczane, y, które nie są jeszcze tym, co ma być. To chyba już. Krótki. Y,
A jak już osiągniesz wyniki, to pewnie zaczniesz latać, co?
właśnie chodzi o to, że y, jest ten... Y, właśnie chodzi o to, że jest ten mały murzyn i... To jest ten o, to jest ten gościu. A właśnie jest taki bardzo y, dobry jest właśnie w graniu w kosza, w takie, on jest dobrym y, murzynem w to. Y, tu na przykład mamy takie coś, że y, oni grają w, y, w tą taką grę, co tymi pałami się wali. To jest właśnie Michael Jordan, ten murzyn, y, po prawej.
Dam ci jeszcze jedną.
A to właśnie, no nie ten.
Podolak, do mnie! Przepraszam. No chodź! Przepraszam. Przepraszam.
A to jest taki śmieszny grubas, on zawsze jest śmieszne rzeczy robi i jest y, śmieszny i <laughs> zawsze jest y, śmiesznie jak on...
Znów podkręcił.
Mówiłem ci.
No i on tu dobry był w te pały, ale też on właśnie bardziej to on grał w kosz.
Panie Jordan!
Dobra, przewijamy dalej. I tutaj mamy, są takie złe potwory i to jest królik i chodzi o to, że coś tam było, że oni mieli grać w, właśnie w ten kosz. Po jednej drużynie właśnie ci z bajki, a po drugiej y, potwory i u tych z bajki jeszcze miał grać Michael Jordan. To jest właśnie takie fajne, bo, bo chodzi właśnie o to, że czasem widzicie mamy film, a czasem mamy bajkę, nie? I
Do jutra! Do zobaczenia.
tutaj coś ten Jordan robi i... No i... E, nie, da, dalej. Ach. I patrzcie, i teraz e, oni, ci e, te małe potwory robią się teraz tacy duzi i będą właśnie w, e, dobrze grać w kosz, bo duzi ludzie dobrze grają w tą grę. A, widzicie?
Ej, prosiaku.
To jak się nic teraz nie dzieje, to wam mogę y, jeszcze pokazać z tyłu.
Będziemy potrzebowali drobnej pomocy.
A.
sto siedemdziesiąt metrów. Dobra, mała. Sprzyjasz?
Nie, albo, albo nie. A. To był właśnie taki moment, że y, Michaela Jordana wciągło do tej dziury i to go wciągli ci ludziki z tych bajek. Teraz mamy połączone y, Michael Jordan z życia prawdziwego i y, y, ludzie z bajek, y, z bajek. I chodzi o to, że y, on ma grać z nimi, z tymi z bajek w drużynie, w grze, z tymi złymi, żeby oni z nimi wygrali. Tu jest też taki fajny moment, że ten murzyn podszedł do tych dzieci i chciał z nimi pograć, ale y, nie umiał w ogóle grać z nimi i
To ma być czar.
Zobaczcie.
Sing it out.
Tylko wyglądasz jak on. Spadaj, frajerze.
No. <laughs> I powiedzieli, że spada i nie graj, jak nie umiesz, murzynie. <laughs> Fajne to jest. Ten moment. A, ten gruba do nich przychodzi i coś chce, ale... No chyba nawet grał z nimi. No i tu jest właśnie y, ten y, właśnie mecz z tymi potworami i... No to może nie będę wszystkiego zdradzał, tylko powiem, że wygrali właśnie ci z Michaelem Jordanem, ale y, kto chce, to niech sobie sam już oglądnie y, film.
Ekstra buty.
No i to jest właśnie y, taki fajny film, gdzie ma macie trochę bajkę i trochę film. Jak ktoś lubi bajkę, to jest bajka, a jak ktoś lubi film, to jest film. I to jest właśnie kosmiczny mecz. Film fajny, polecam. No i żegnam się z wami. Serwus.